Witam Was bardzo serdecznie. Dawno się nie widzieliśmy ani nie słyszeliśmy. No ale niestety przez ostatnie 2 miesiące, bo tyle trwa ta przerwa, niestety bardzo długa. Tak naprawdę w moim regionie, czyli na Kujawach, nie spadła tak naprawdę ani kropla deszczu. Jeżeli coś tam popadało, to dosłownie symbolicznie i po dniu, dwóch dniach nie było już śladu po tym deszczu. No i taka sytuacja była niestety na większym obszarze Polski. No dlatego ani grzyby, ani tak naprawdę nic się nie działo. No ale sytuacja się poprawiła, temperatura poszła w górę, sporo też popadało. No i postanowiłem się wybrać na grzyby. Pierwszy wiosenny wypad tak naprawdę. No i zobaczcie, po tych ostatnich deszczach, które były w majówkę, zobaczcie, jak na maj przystało, pojawiły się u mnie pierwsze gęśnice wiosenne, zwane też majówką wiosenną, czy jakoś tak. Zobaczcie, no piękne grzybki. Malutkie dopiero co wychodzą. Zobaczcie, tutaj są jedne takie no naprawdę malutkie, macie, no nożyk położę obok. Tutaj jest jedna, tutaj obok druga, tutaj następna, tutaj następna. Zobaczcie tutaj jakie malutkie wychodzą. To są majóweczki młode. Te są już trochę większe, no ale i tak małe. Czyli coś się zaczyna w lesie dziać. Naprawdę jest to dobry sygnał. Teraz znowu coś zaczyna padać, więc naprawdę się cieszę. No i zobaczymy. Pojadę jeszcze na maślaczki, może coś się jeszcze pokazało też z maślaków. Bardzo by było fajnie. A póki co w moim regionie pokazały się pierwsze majóweczki, gęśnica wiosenna. Dzisiaj jest 10 maj. No i naprawdę no jest dobrze. Wreszcie coś się dzieje. Tak więc idę szukać dalej. I jak coś znajdę, to się zobaczymy jeszcze. No i zobaczcie, udało się znaleźć kolejne ciekawe wiosenne znalezisko. Akurat w drodze do domu. Właśnie, może nie jest to w lesie, a przy drodze, ale znalezisko to znalezisko. Mianowicie są to smardze stożkowate. Zobaczcie. Tutaj rośnie taki ładny jeden. Zobaczcie, jaki duży.
Piękny smardz stożkowaty, taki przechylony. Tu obok jest jeden i drugi następny, też takie dosyć sporawe. I tam zobaczcie, rośnie jeszcze jeden też taki przychylony. Tak więc może późno, ale smardze stożkowate udało się też znaleźć.